Marvel właśnie wypuścił film o tym, jak działa matchmaking i oto skrót dla Was. Na początku, jak działają punkty zdobywane na rankedach. Składają się one z punktów bazowych i punktów za to, jak dobrze nam poszło z wagą zależną od tego, jaką mamy rangę, oraz jest to liczone według takiej formuły, tutaj na dole macie uproszczoną jej wersję. Jak liczone są bazowe punkty? No w skrócie, wygrywasz, no to dostajesz, a jak przegrywasz, no to je tracisz, ale jest też ukryty competitive score, którego jeżeli przeciwnik ma więcej, no to policzy, że grasz na lepszego gracza i stracisz mniej, no i w drugą stronę, jeżeli ty masz więcej i przegrasz, to tracisz więcej. No i przykłady oczywiście trzy tysiące pięćset u nas i średnio trzy tysiące pięćset u przeciwników da nam plus dwadzieścia lub minus dwadzieścia, jeżeli oczywiście przegramy. trzy tysiące pięćset do trzy tysiące siedemset i wygrana, no to dwadzieścia pięć, a przegrana to minus piętnaście i trzy tysiące pięćset do trzy tysiące trzysta to plus piętnaście lub minus dwadzieścia pięć, kolejno też wygrana i przegrana. Performance pointy, czyli jak dobrze ci poszło twoją postacią. Każdy bohater ma liczone staty na dziesięć minut gry i ma z tego tytułu właśnie jakieś punkty. Potem jest to porównywane do średniej dla tego bohatera na twojej randze i tu też w grze na dziesięć minut jest to przeliczane. Jak grasz kilkoma postaciami, to sobie to przeliczają i porównują do średniej teamu w kwestii użyteczności tego właśnie, jak użyteczny byłeś. Następnie przykład, który bardzo uproszczę. Przy grze cztery minuty Lokim i sześć minut Inviską system liczy, jak ci szło na dziesięć minut gry na obu postaciach. Zamienia to na punkty, w tym przypadku jeden przecinek dwa i jeden i podstawia do wzoru, a potem porównuje do reszty teamu i liczy średnią, no i wychodzi właśnie ten wynik. Waga jest zależna od rangi, z czego im niższy poziom, tym większe znaczenie ma indywidualny wynik, czyli gracze na niższym poziomie po prostu będą mieli prościej zdobywać punkty z tego tytułu, że mają dobre staty, a na wyższym poziomie będzie to cięższe. Matchmaking i jak to działa? Działa to zależnie od serwerów i tego, jak gramy i stara się to dobrać jak najbliższych temu ludzi, ale im dłużej trwa kolejka, tym bardziej różnorodni będą gracze, ale z jakimś tam ograniczeniem oczywiście, żeby balans pozostał. I potem z dwunastu znalezionych podobnych graczy wybiera dwie drużyny, które będą sobie równe. Potem pokazany jest przykład dobierania składów, który tak trochę nie wiem, po co tutaj jest, ale jak gracie w trójkę, to znajdzie wam inną trójkę i dobierze to tak, żeby było w miarę zbalansowanie, co czasem jest trudne według tego, co mówią, bo ktoś z niższej rangi uprze się na swoją rolę, a w drugim teamie akurat nikt nie będzie uzupełniał brakującej roli, no i wtedy jest nierówność meczu, no i jest ten problem. Następnie mówią, że E O M M nie jest używany w Marvel Rivals.
Marvel Rivals does not use E O M M.
Ale czy na pewno? Następnie przekazują nam informację, jak działa balansowanie meczów. I tutaj znowu skrócę wypowiedź. Gra dobiera to tak, że oba teamy na papierze wyglądają podobnie. Niestety rzeczy typu koordynacja i praca zespołowa mają znaczenie. Fakt, że nawet grasz swoją rolę, ale nie swoją ulubioną postacią, też znacząco wpływa na to, jak grasz. A jak musisz zagrać inną rolę, no to zagrasz jeszcze gorzej. Więc pojawia się pytanie, Czemu nie dadzą role queue, czyli wyboru konkretnej roli i kolejkowania się jako to? Wierzą, że danie nam wolności wyboru swoich ulubionych postaci i nieograniczanie nas daje nam szansę na więcej różnorodności i dodatkowo kolejka z rolami ma większy czas znajdywania gier, a problemy dalej nie zostaną rozwiązane. I tutaj cytat: gdzie są wybory, tam będą różnice. Następnie mówią, że obiektywnie rzecz biorąc, ciężko mieć tyle samo graczy na każdej roli, a to sprawiałoby kolejne problemy z balansem, jak oceniać graczy. I to sprawiłoby, że jeszcze będzie gorzej, ale zapowiadają, że będzie więcej vanguardów i strategów, żeby było z czego wybierać. Ale oczywiście wypuszczanie postaci zajmie trochę czasu. Aktualnie mamy postacie co miesiąc. No i na koniec mamy win i lose streaki. Wygranie czy przegranie trzech gier z rzędu jest bardzo częstym zjawiskiem i nawet łatwo to policzyć. I tutaj dosłownie mówią nam, że można sobie policzyć prawdopodobieństwo na to i podają na to przykład. I dodają, że gra nie jest czystą matematyką, ale no tak to niestety wygląda, że będziecie doświadczać tych win streaków i lose streaków, bo to jest norma w każdej grze. NetEase mówi, że stara się patrzeć na to, czego ludzie chcą i wydaje mi się, że robią z tym dobrą robotę. I też mi się osobiście wydaje, że ta nagonka na E O M M, że to wina systemu, jest po prostu troszeczkę przesadzona i ludzie szukają za bardzo dramy. A co wy o tym uważacie? Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na streamach lub w kolejnych materiałach. Cześć!